Krosno i wichry wojny. Ścieżka batalistyczna. Wichry wojny nie omijały również Krosna. Na szczęście, trzeba przyznać, straty i zniszczenia wojenne nie były tak duże jak w wielu innych miastach. Krośnianie nigdy nie szczędzili sił i środków, gdy trzeba było wspomóc ojczyznę w trudnych chwilach. W okresie rozbiorów miasto dawało schronienie uczestnikom zrywów powstańczych, a mieszkańcy wspierali działalność niepodległościową, zarówno poprzez osobistą działalność, jak i zbiórki pieniędzy. Niniejsza ścieżka zaprezentuje miejsca, które wiążą się z historią wojenną naszego miasta i regionu. Prywatne Muzeum Podkarpackich Pól Bitewnych w Krośnie, ulica Czajkowskiego dziewięćdziesiąt dwa. Muzeum istnieje od roku dwa tysiące trzeciego. Jest prywatną placówką muzealną, gromadzącą zbiory związane z podkarpackimi polami bitewnymi z lat tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Na ekspozycji prezentowane jest ponad dwa tysiące eksponatów. Kolekcje zapoczątkowały artefakty zebrane kilkadziesiąt lat temu z różnych zakątków Podkarpacia, gdzie niszczały i były w tamtym czasie na ogół łatwo dostępne. Obecnie eksponaty pozyskiwane są w wyniku zakupów i darowizn. Zbiory prezentowane są w formie ekspozycji stałej w budynku mieszczącym muzeum, wystawie półplenerowej na terenie posesji oraz w graniczącym z nią schronie przeciwlotniczym z okresu drugiej wojny światowej. Atrakcją ekspozycji jest czternaście postaci i pół postaci żołnierzy armii walczących na Podkarpaciu w okresie pierwszej i drugiej wojny światowej w oryginalnym umundurowaniu, oporządzeniu i z pełnym uzbrojeniem. Ekspozycja podzielona jest na osiem tematycznych wystaw. Karpaty tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset piętnaście. Szkoła Podoficerów Lotnictwa dla Małoletnich w Krośnie tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Konspiracja niepodległościowa. Dukla tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Podkarpacie tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Narzędzia wojen. Lotnictwo drugiej wojny światowej w strefie Krosna. Łopatki saperskie na przestrzeni wieków oraz tyle pozostało. Zwiedzanie odbywa się wyłącznie z przewodnikiem.
Dawna komenda werbunkowa. Siedziba P T T K w Krośnie. Ulica Krakowska dziewięć. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku mieściła się tu wojskowa komenda werbunkowa i to tutaj zgłaszali się poborowi kierowani na front wojny polsko-bolszewickiej. Z tego miejsca wyruszyło ich czterysta dwudziestu sześciu. Ale nie tylko poprzez krośnieńską komendę mieszkańcy Krosna i okolic zaciągali się w szeregi Wojska Polskiego. Ostatecznie w wojnie wzięło ich udział nawet dwa tysiące. W setną rocznicę wojny na budynku umieszczono pamiątkową tablicę. Wojna polsko-bolszewicka nie była pierwszą ofiarą, jaką nasze miasto i region poniosły w walce o niepodległość Polski. Od pierwszego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku działała w Krośnie Powiatowa Komenda Wojsk Polskich. dwudziestego pierwszego listopada ochotnicy sformowani w kompanię krośnieńską, dowodzoną przez późniejszego sławnego generała z czasu drugiej wojny światowej, Stanisława Maczka, wyruszyli na wschód, by walczyć z ukraińską armią halicką o ustalenie polskich granic. Walczyli oni w ramach trzeciego Batalionu Strzelców Sanockich, którym dowodził były dowódca krośnieńskiej komendy podpułkownik Swoboda. Najcięższe walki toczyli w rejonie Chyrowa w obronie linii kolejowej, a następnie brali udział w walkach o odblokowanie Lwowa. Groby żołnierzy na starym cmentarzu w Krośnie, ulica Krakowska trzy. Pierwsze pochówki na starym krośnieńskim cmentarzu odbyły się w tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym roku po zamknięciu przez władze austriackie ze względów sanitarnych cmentarza przy Farze. Pochowano tu około dwadzieścia tysięcy osób. Wśród nich było wielu uczestników walk o niepodległość Polski z lat tysiąc osiemset dwanaście, tysiąc osiemset czterdzieści sześć, tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy, tysiąc dziewięćset osiemnaście, tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Najstarsze mogiły żołnierskie nie przetrwały do dzisiejszych czasów. Ponad nagrobkami dominuje pomnik powstańców styczniowych, wykonany przez krośnieńskiego artystę Andrzeja Lenika, według projektu Napoleona Nawarskiego. Pomnik powstał w tysiąc dziewięćset trzecim roku staraniem Towarzystwa Wzajemnej Pomocy Uczestników Powstania. Na cmentarzu leżą powstańcy listopadowi Kajetan Gryglewski, Józef Sętkiewicz, Jan Lubicz-Szydłowski, powstańcy styczniowi Franciszek Bernard, Jan Grabowski, Walery Kozłowski, Feliks Machinko, legioniści z pierwszej wojny światowej, Stanisław Mazurkiewicz, Rudolf Mleczko i Władysław Gościński.
Krzyż przy rondzie, obok głównej poczty. Najazd Tarczaja w tysiąc czterysta siedemdziesiątym czwartym roku, ulica Piłsudskiego trzydzieści. Konflikt o pozyskanie korony węgierskiej dla polskiego księcia Kazimierza Jagiellończyka doprowadził do wybuchu wojny polsko-węgierskiej w tysiąc czterysta siedemdziesiątym pierwszym roku. Pomimo że rok później zawarto rozejm, to jednak dalej dochodziło do ciągłych walk. W tysiąc czterysta siedemdziesiątym czwartym roku, w odwecie za najazd na Słowację, wówczas była to część Królestwa Węgier, do Polski wkroczyły oddziały dowodzone przez Tomasza Tarczaja. Po złupieniu szeregu miejscowości siedemnastego stycznia najeźdźcy pojawili się pod Krosnem. Szybka reakcja strażników miejskich przy bramie węgierskiej zamknęła napastnikom drogę do miasta, ale przez dwa dni Węgrzy łupili i palili przedmieścia. Najważniejszym spalonym budynkiem był kościół pod wezwaniem Świętego Ducha, przy którym znajdował się szpital. Był to ówcześnie bardziej przytułek niż szpital w dzisiejszym znaczeniu. Zniszczenie kościoła wstrząsnęło samym Tarczajem, który później przysłał pieniądze na odbudowę. Dzisiaj na miejscu kościoła Świętego Ducha stoi krzyż ufundowany przez burmistrza Jana Świętnickiego. Mury miejskie, ulica Podwale. Krosno początkowo było otoczone wałem ziemnym, a od czasów przywileju Kazimierza Wielkiego zaczęto budować mury obronne. Ich rozbudowa trwała do siedemnastego wieku. W ostatniej fazie wspomagały ją w znacznej mierze fundacje Roberta Wojciecha Portiusa. W najważniejszych miejscach mury były podwójne, co świadczy o zamożności miasta. Dzięki fortyfikacjom Krosno mogło obronić się w tysiąc czterysta siedemdziesiątym czwartym i w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku. Co ciekawe, owe dwa ataki przeprowadzili Węgrzy. W drugim przypadku Węgrzy z Siedmiogrodu, sojusznicy Szwedów w czasie potopu. Mury rozbudowywano jeszcze po potopie szwedzkim dzięki pieniądzom zapisanym przez Portiusa w testamencie z tysiąc sześćset pięćdziesiątego ósmego roku, gdzie przeznaczył sześć tysięcy złotych na podwyższenie wieży strażniczej oraz dwa tysiące złotych bezpośrednio na mury obronne. W osiemnastym wieku zaczęto ostatecznie rozbierać mury, gdyż straciły one swoje militarne znaczenie. Materiał wykorzystywano dla innych budowli, a miejsce po murach posłużyło rozbudowie miasta. Część murów miejskich została wchłonięta przez różne budynki, na przykład szkołę tkacką, dzisiejsze budynki Krośnieńskiej Wyższej Uczelni, przez klasztor ojców Franciszkanów czy kościół farny.
Jedyny relikt fortyfikacji Krosna znajduje się przy ulicy Podwale. Obwód murów miejskich wynosił około kilometr dwieście metrów. Grubość wahała się od dwóch metrów i czterdziestu centymetrów do jednego metra i dwudziestu centymetrów, a ich wysokość wynosiła od pięciu i pół do ponad ośmiu metrów. Pręgierz. Gabriel Wojniłowicz, Krośnieński, Kmicic, Rynek siedem. Pręgierze w miastach zwykle znajdowały się na płycie rynku. Można przypuszczać, że i w Krośnie był tak umieszczony pręgierz. Jednak poprzez wieki uległ zniszczeniu i zastąpiła go przypora kamienicy wójtowskiej. Przy pręgierzu wykonywano kary na przestępcach. O krośnieńskim miejscu kaźni zachowało się niewiele informacji. Mamy jeden ważny przekaz historyczny z okresu potopu szwedzkiego, kiedy to część okolicznej szlachty pod dowództwem Aleksandra Prackiego poparła szwedzkiego króla Gustawa Adolfa. Przeciwko nim, po stronie prawowitego króla Polski Jana Kazimierza, wystąpił starosta krośnieński Gabriel Wojniłowicz, zasłużony w wielu wojnach oficer. Niektóre fragmenty jego życiorysu zostały wplecione przez Henryka Sienkiewicza jako zdarzenia z życia postaci Andrzeja Kmicica. Przeprowadzenie Jana Kazimierza ze Śląska przez góry do Polski, czy dowodzenie sojuszniczym oddziałem tatarskim. siódmego grudnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego roku doszło pod Krosnem do bitwy pomiędzy zwaśnionymi stronami. Zwyciężył Wojniłowicz i pokonanych przeciwników powiódł na krośnieński rynek pod pręgierz. Tutaj rozstrzelano Prackiego, a jego żołnierzy wybatorzono. Matka Boża Murkowa w kościele Franciszkanów, oblężenie. tysiąc sześćset pięćdziesiąty siódmy, ulica Franciszkańska pięć. Gdy w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku wojska księcia siedmiogrodzkiego Jerzego drugiego Rakoczego, sprzymierzone ze Szwedami, obległy Krosno, w mieście nie było wojska. Miasta bronić mieli mieszkańcy dowodzeni przez krośnieńskiego wójta Roberta Wojciecha Portiusa. Nie znamy dokładnej liczby oblegających. Wiemy jedynie, że Rakoczy wkroczył do Polski na czele dwudziestu pięciu tysięcy żołnierzy, do których dołączyło się prawie dziesięć tysięcy kozaków. Po wielu walkach, między innymi pod Lwowem, Przemyślem, Łańcutem, wojska, które dotarły pod Krosno, były już uszczuplone, ale ciągle znacznie przewyższały liczebnie obrońców. Starcie mieszczan z zawodowymi wojskowymi mogło skończyć się tragicznie, dlatego mieszkańcy miasta wzywali pomocy Maryi, zwanej Murkową, ponieważ jej obraz znajdował się w kaplicy przy kościelnym murze.
Oblężenie okazało się nieskuteczne i siedmiogrodzianie musieli odstąpić od murów miasta. Krośnianie zwycięstwo to łączyli z pomocą udzieloną przez Matkę Bożą, która po tym wydarzeniu została patronką Krosna. Pomnik żołnierzy Armii Krajowej. Rondo u zbiegu ulic Niepodległości i Lwowskiej. Pomnik odsłonięto i poświęcono drugiego października dwa tysiące czwartego roku. Wykonany jest z granitu i marmuru. Wyobraża rękę wyciągniętą w geście zwycięstwa. Na granitowym obelisku widnieją słowa roty przysięgi żołnierzy A K. Zamontowano na nim tablicę informacyjną oraz symbol Polski Walczącej. Pomnik wykonali Ryszard i Czesław Karwatowie. Inicjatorem budowy było Krośnieńskie Koło Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. W czasie drugiej wojny światowej Krosno było siedzibą obwodu A K Krosno, kryptonimy Korzeń, Kawa. Podlegał on inspektoratowi A K Jasło, inna nazwa Inspektorat A K Podkarpacie, razem z obwodami Sanok, Brzozów i Jasło. Wyższymi szczeblami dowodzenia były podokręg A K Rzeszów i okręg A K Kraków. Kwatery wojskowe na cmentarzu komunalnym w Krośnie, ulica Wyszyńskiego. Wojny przetaczające się przez ziemię polskie, a tym samym przez Krosno, pozostawiły liczne ślady w postaci wojennych cmentarzy. Największe nagromadzenie tego typu pochówków znajduje się na cmentarzu przy ulicy Kardynała Stefana Wyszyńskiego. W części cmentarza od strony obwodnicy znajdują się kwatera żołnierzy Września, tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok, złożona ze zbiorowych mogił umieszczonych w trzech rzędach. Na kwaterze umieszczono żelazny krzyż i kamienny pomnik. Dwuczęściowa kwatera żołnierzy poległych w okresie pierwszej wojny światowej wraz z grobem nieznanego żołnierza, ulokowanym przy alejce. Z tyłu znajduje się zbiorowa mogiła poległych w pierwszej wojnie światowej. W części od strony ulicy Wyszyńskiego znajduje się kwatera lotników i żołnierzy polskich poległych w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Składa się ona z trzydziestu dziewięciu pojedynczych i podwójnych mogił. Na jednej z nich zamontowano śmigło.